Było tak nietypowo, nigdy tak nie było.
Chcieliśmy jakoś pomóc rodzicom i dzieciom w tym trudnym okresie pandemii, który mamy. Wiemy, że jest problem generalnie z wyjeżdżaniem, a jeszcze dla tych dzieci, które niekoniecznie rodzice mają środki, no trzeba pomóc. Fundacja ogłosiła konkurs. Do konkursu zgłosiło się kilkanaście podmiotów, 20 wniosków przeszło. W sumie ponad 3000 dzieci bierze udział w takich tygodniowych półkoloniach. No, wnioski na kwotę 500 000 złotych. Ja uważam, że to są najlepiej zainwestowane pieniądze. Zresztą widzicie Państwo, co tu się dzieje. Chcemy pomagać, pomagamy i przez te dzieciaki tutaj widać, ile to szczęścia niesie. To jest nasz najważniejszy cel, żeby dawać szczęście tym ludziom.
Naprawdę bardzo fajnie. Najpierw mieliśmy lato w zimę, wyrzucaliśmy się śnieżkami. Później były takie fajne kule, gdzie się zderzaliśmy i byliśmy na basenie. We środę byliśmy w Go Jumpie w parku trampolin, a później pojechaliśmy na basen. W czwartek byliśmy na lodowisku, a dzisiaj byliśmy na eksplozji, ćwiczyliśmy układ i przyszliśmy się tutaj fajnie pobawić.
No przede wszystkim, słuchajcie, no my reprezentujemy, słuchajcie, eksplozję tańca i dzieci miały okazję poznać różne style tańca, po hip-hop, po taniec nowoczesny, więc myślę, że są zadowoleni z tego.
Musimy wspomnieć o tym, że jeszcze niedawno dużo dzieciaków siedziało w domach z powodu wirusa, dlatego bardzo się cieszymy przy wsparciu Fundacji JSW, że mogliśmy zapewnić tym dzieciakom mnóstwo uciechy, mnóstwo zabawy. Zawsze to powtarzamy, że uśmiech dla dzieci dla nas jest najważniejszy i to widać po dzieciakach, że są naprawdę bardzo szczęśliwi.
Bo zawsze jak było jakieś zakończenie, to było tylko rozdanie na przykład medali albo jeszcze tam, co tam było, <laughs> dyplomów, ale tu to było szalenie.
Ta akcja jest podyktowana potrzebami dziecka. My jako Stowarzyszenie Edukacja dla Rozwoju staramy się wspierać tych, którym jest to potrzebne, a wakacje są świetną okazją, żeby to zrobić, tak? Dzięki pomocy i wsparciu fundacji mogliśmy przeprowadzić nasz projekt i dzięki temu dzieci się bawią, są też dzisiaj tutaj. Przed nami jeszcze 3 wycieczki do regionalnych, lokalnych tutaj atrakcji, więc mam nadzieję, że będą się świetnie bawić. Tak też twierdzą. Natomiast liczę głęboko na to, że jeszcze będziemy mieć niejedną okazję, aby z fundacją współpracować.
Wspieramy wszelkie inicjatywy, zwłaszcza tak wspaniałe jak akcja robiona przez Fundację JSW.
Radość tych dzieci, zwłaszcza tutaj w tej fontannie wody, to myślę, że też przypominamy sobie naszą młodość. Naprawdę piękny czas, niech go dobrze przeżyją.
Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby otrzymywać najnowsze informacje. I bądź z nami na bieżąco.